Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jest to drugi odcinek z serii GTA Vice City i dziś zajmiemy się kontynuacją wątku fabularnego. Jesteśmy znów w biurze Kena Rosenberga, naszego prawnika. No i posłuchajmy, co bohaterowie mają do powiedzenia.
Ah, well, I hope you're having a good time, because I'm going out of my mind with worry here. What did you find out?
That there are more criminals in this town than in prison. We need a lead from the streets.
Okay, let me think, let me think, let me think. Ah, I got it. Okay, there's this limey, some music industry slimeball, goes by the name of Kent Paul. Anyway, he's got his nose so far up most of Vice City's ass that if anybody knows the whereabouts of 20 keys of coke, it's this guy, all right? He's always at the Malibu.
I'll go pay him a visit.
Take it easy now.
Czyli teraz musimy udać się do klubu Malibu i znaleźć niejakiego Paula Kent.
What's that about?
While other stations' listeners are at school, we're shoplifting.
No to cóż, w drogę.
The Rock.
About had it with this stupid vulture. Gets more airtime than I do. Who cares about a stupid bird?
Czasem zdarza się kogoś przejechać, jest to norma w GTA. No jak mi przykro. No ale cóż, pojedziemy, posłuchamy i zobaczymy, co dalej. Jaka misja będzie nas dzisiaj czekać. Oto właśnie wspomniany klub Malibu. A powiem wam tyle, że w tym hotelu, tak, chyba w tym hotelu jest pewna ciekawostka ukryta. Być może wam ją pokażę kiedyś, jak będę miał okazję.
Where'd you pop up from?
No to jest właśnie Paul Kent.
I've been looking for a bird like you for ages, mate. You know who I am, eh?
I'm looking for some English guy.
Kent Paul. Kent Paul, mate. Yeah, I'm the governor round here. I'll sort things out, you know what I mean? I'll treat you. Whatever you want, I'll get you, girl. Don't you worry about a thing, mate.
Get lost, honey.
Oi, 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 oi.
You Ken Paul? I'm a friend of Rosenberg's.
Rosenberg. Rosenberg. Oh, that bonkers ambulance chaser. That guy could defend an innocent man all the way to death row. <laughs> Get another drink, bruv.
Everybody's a comedian. Listen to me. I'm missing 20 keys and a lot of cash.
Drugs, mate, it's a mug's game.
What do you know about it?
Oi, oi, well, what I was coming to was, there's some chef come trumpet shifter who deals that kitchen of Hotel on Ocean Drive. He's been looking real pleased with himself lately. You could go and check him out.
I will. And I'll be seeing you around.
Yeah, that's right. Go and walk away, you mug. I knock you spark out. Give me a drink. And where's that slut?
No, czyli mamy odnaleźć jakiegoś kucharza na Ocean Drive. No to cóż, nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu tam pojechać, no i go znaleźć. Czyli udajemy się, to jest stosunkowo niedaleko. I to jest gdzieś tutaj. O, mamy kucharza. Dlaczego to mi nie... Aha.
Hey, what you looking at?
Muszę sobie przestawić bieg, bo jest nie na tym shifcie, co trzeba.
Better start talking. Hey, make me, you prick.
Ale to sobie zrobię już. A, czyli po prostu teraz mamy go pobić, tak? Weź jego komórkę. Czyli w tym momencie zdobywamy telefon, który odegra
Oh, way to go, tough guy. Beat him to a pulp.
ważną rolę w dalszej grze.
That should make him real chatty.
You want some too?
Hey, chill. I want what you want, brother.
Oh, yeah? And what's that?
Your green and my dead brother's white lady. Unfortunately, you just silenced our lead.
Accidents happen. Get lost.
Hey, whoa. No need to go all Lone Ranger on my ass. The way I see it, we two hombres in a strange town. We need to watch each other's back.
My back's just fine, brother.
You sure about that? Here, take this.
Oho.
Follow me.
Czyli zapowiada się pierwsza strzelanina.
This way.
Weźmy sobie może tasak. Zawsze się przyda jakaś dodatkowa broń. I cóż, biegniemy za panem w bieli, który nazywa się Lance Vance.
One thing you gotta realize about this town, you gotta pack speed.
No i musimy się udać do sklepu z bronią.
The local gun shop is a couple of blocks away.
Zapewne, żeby sobie zakupić dodatkową amunicję, no bo broń już mamy.
And if you're listening out there at your bar, you best let old lady killer out of the doghouse. 'Cause he's ready to freak on your squeak box, baby. You got the fever.
To jeszcze nie tu. Nie tu, tu. Jest znacznik, zatrzymujemy się. I mamy 4 bronie do wyboru i pancerz.
Tutaj mamy wskazówki właśnie, co i jak z brońmi. Wróć do hotelu, czyli nie będziemy na razie kupować broni. Myślę, że na razie i tak ta co mamy powinna wystarczyć. Dobra, nie pojedziemy tędy, pojedziemy sobie normalnymi drogami. Musimy wrócić do hotelu, to zapiszemy sobie grę przy okazji.
I'm gonna go see what I can dig up. I'll be watching you, Tommy.
No i za misję dostajemy $200. No i zapiszmy sobie postęp gry. No i cóż, kolejna misja u naszego prawnika. Weźmy sobie jakiś pierwszy, lepszy. Dobra, ten nam akurat uciekł. A, zaraz miałem przestawić bieganie. I sobie właśnie to zrobię. Gdzie tu jest sprint? Zmieńmy sobie na lewy shift. Zaraz, o tak zróbmy. O, i teraz będzie można... Tak jest. I mamy tak, musimy odebrać telefon.
Hey, Leo, I think we got a buyer for Diaz's merchandise. You gotta give him a ring, man. Set up the deal, you know?
Where are you now?
You okay, Leo? You sound kinda different.
Just tell me where you are.
Who the hell is this? Put Leo on, man.
Leo's gone away for a while. He left me in charge.
Screw you, man.
No i jak widać, o, piękny zachód słońca. Czyli tak, ktoś już wie, że Leo najprawdopodobniej nie żyje, no bo nie żyje.
Get your own wheels, man.
A my jedziemy dalej do naszego prawnika.
Florida does not want you. Please, die somewhere else.
Pojedziemy sobie na skróty.
What's wrong with Nevada or Kansas?
Dobra, jakoś się udało wcisnąć.
We want a river. We need a river. The Freedom River.
And what about the other crimes? It seems car crime, fashion crime, drugs, everything is on the rise.
No i jedziemy do naszego zwariowanego pana Rosenberga.
Absolutely. Of course it is.
Zobaczymy, jakie teraz będzie miał dla nas zlecenie.
When I was in Uganda, people were poor, but they were happy. The more you have, the less you have. And that's kind of what I'm all about. There's satisfaction in Spending all day weaving a
O, zarobimy $50 przy okazji. Premia za dobrego obywatela. No, dobrym obywatelem to zbytnio nie jesteśmy.
<gasps> Oh, for God's sake, it's you. Oh, jeez. I'm gonna need new pants. Hey, those psychos from up north, they've been on the horn, and they're coming down here soon. Now, where is the goddamn money?
Relax, relax. We're not at that part yet.
Oh, I thought that you were taking care of this. I really did. And now those Guidos say we gotta do them a favor.
You mean I gotta do him a favor?
Oh, of course that's what I mean. Do I look like I can intimidate a jury? I couldn't intimidate a child, and believe me, I've tried. Now look, it's either that or Forelli's cousin Giorgio gets 5 years for fraud. You gotta take these guys out.
I understand. Help the jury change their minds. Don't worry about it.
No, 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 no! I tried that. The jury case didn't go so well. So make them change their minds.
All right, more crap to wipe up. What did I do wrong in the past life?
No, pech.
Some Florida moron.
Ten młotek może się przydać, czyli musimy zgarnąć młotek. Musimy go sobie podmienić, czyli niepotrzebnie brałem ten tasak. Weźmy sobie motor. Musimy zastraszyć dwóch przysięgłych, ale ich nie zabijać. Czyli co, mamy ich uderzyć młotkiem, tak? Otóż nie. Przysięgłym nic nie zrobimy, a co im zrobimy? Zobaczycie już za chwilę. O nie. Dlaczego ja nie umiem jeździć? O. Tu. I tutaj stoi samochód jednego z przysięgłych i mamy rozwalić mu samochód. Przysięgłego nie ma. I co? Obijamy mu cały samochód po prostu. Drzwi jedne, drugie. Przedni zderzak, maskę. O, możemy zobaczyć, co ma pod maską. Możemy wskoczyć na ten samochód. Teraz tu nie, tu. No i po prostu musimy... O!
I can't believe this is happening.
Remember Giorgio? Remember he's innocent?
No czyli cóż, z jednym się udało, zostaje jeszcze jeden.
Czyli musimy teraz pojechać, zastraszyć tego drugiego. No i znowu spadłem z motoru. Mam niecałą połowę życia. Jeszcze spadnę ze dwa razy i pewnie to się zakończy zgonem. No cóż, dawno grałem w tą grę, dawno... Znaczy, muszę sobie przypomnieć po prostu jeszcze tę fizykę jazdy i no, kolejny raz spadłem, już mam 29 punktów życia. Czyli chyba najwyższa pora się przesiąść na samochód. Skąd ja wezmę samochód? Jak zwykle na ulicach jest pusto. O! Jeszcze zachował się ten samochód, którym przyjechałem po tego kucharza. No cóż, jedziemy. A w radiu muzyka zespołu z gry Love Fist. I mamy drugiego przysięgłego. Tutaj też rozwalimy mu samochód. Gdzie jest mój młotek? Wskoczmy sobie na ten samochód. No, zaczyna padać deszcz. O, części z samochodu na mnie lecą. Deszcz na mnie leci, wszystko na mnie leci. Ten samochód trzeba doprowadzić do wybuchu zapewne. Tak, już się pali. Odejdźmy kawałek, żeby nam się nic nie stało.
Innocent until I say otherwise.
No i przysięgły uciekł, misja zaliczona, 400 dolarów, mamy już 761. To jest kwota bardzo mała, to jest praktycznie nic. No, zaraz tędy się nie da przejechać, a szkoda. No, zaraz mój samochód będzie się palił. Idziemy do hotelu zapisać. Odbierzemy telefon i zapiszemy sobie grę.
Ain't got no suntan.
We ain't got my money either, so I'm wondering to myself. What are you doing? So tell me, what are you doing?
I'm looking For the money, Sonny. Don't worry.
I am worrying, Tommy. That's my style, because I seem to have this problem in my life with unreliable people. Don't be an unreliable person, Tommy, please. Do us both a favor. I'm looking forward to hearing from you.
Czyli tak, kto do nas zadzwonił? Zadzwonił do nas Sonny Forelli. Chyba, o ile się nie mylę, jest to najbardziej wpływowy człowiek w Vice City i nie tylko. I w Liberty City chyba też. A ja sobie poszukam ikony serduszka, żeby odnowić sobie życie. A nie, mam odnowione. Dobra, czyli wystarczyło zapisać. Dobra, bierzemy komórkę.
Get to the payphone next to the mall in Washington.
Po raz kolejny. O. Mamy jakąś nową misję. Musimy pojechać do budki telefonicznej. Tam się właśnie udamy. Ale nie motorem. Tam widzę jakiś samochód. Dobra, ale tu coś jedzie. Weźmiemy sobie ten. Jakiś pirat drogowy pojechał. No i pojedziemy sobie do tej budki telefonicznej. Zobaczymy, co będzie miał dla nas tajemniczy zleceniodawca. To gdzieś tutaj, o. Mamy trzy budki telefoniczne. Jedna dzwoni. Dostawca pizzy.
Mr. Teal, your help in eradicating those out-of-towners was invaluable to business. I have more work for you with a more hands-on approach. Your next job is taped under the phone.
Pozostało Carl Pearson jest dostawcą pizzy. Zabij go, zanim dokończy dostawy. Nie ma problemu. Mam nadzieję, że... O, jest niedaleko, także mam nadzieję, że szybko uda się go dorwać. Jeździ skuterkiem, czyli wystarczy uderzyć. A, jaki cwaniaczek. A, i widzieliście milimetry, milimetry. Dobra, spadł. Potrącimy go. I trup. Oj. Pojadę sobie teraz do hotelu. Zapiszę sobie postęp gry. Jezu, jak ja tragicznie jeżdżę. Zapiszę sobie grę.
No i tak, jeśli chodzi o ten odcinek, to jest wszystko. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz. Możecie zasubskrybować kanał, żeby oglądać dalsze odcinki z GTA Vice City i nie tylko, ponieważ prowadzę jeszcze serię z Need for Speeda, no i jeszcze pojawi się jedna gra. I co raz na tydzień będzie pojawiać się odcinek z gier typu horror. Akurat teraz mam Slendera na dysku, także zapewne nagram ze Slendera. Gdzieś niedługo się pojawi. No a na razie trzymajcie się, pozdrawiam i dzięki za obejrzenie.